Hej, dzisiaj przedstawię wam pierwsze pojawienie się Galactusa w komiksach Marvela. Pamiętajcie o łapce i subskrypcji. Galactus po raz pierwszy pojawił się w 48. zeszycie Fantastycznej Czwórki, której scenarzystą był Stan Lee, a rysownikiem Jack Kirby, dwóch wspaniałych twórców. Przenosimy się w kosmiczną pustkę, gdzie widzimy pędzącą srebrną postać, nazywaną Silver Surferem. Mknie on szlakami jak żywa kometa. Omija asteroidy, meteory, traktuje wszechświat jako własną autostradę. W galaktyce również widzimy Skrulli, którzy po ujrzeniu srebrnego surfera nakazali natychmiast wyciemnić cały układ słoneczny. Jeden z nich zapytał się kapitana, dlaczego aż tak bardzo się go boją. Na co ten odpowiedział, że to nie jego się boją. Gdziekolwiek pojawia się surfer, wkrótce po nim przybywa Galactus. Przenosimy się do samolotu Fantastycznej Czwórki. Ben, czyli The Thing, pyta się reszty, dlaczego na niebie widać dwa słońca. Mr. Fantastic mówi mu, żeby przestał, bo to jeszcze nie jest Prima Aprilis i żeby zachował żarty na później. Ben znowu krzyczy, że widzi dwa słońca i tym razem wszyscy je zauważyli. Jedno z nich zaczęło nawet rosnąć, puchnąć. Nagle całe niebo zapłonęło. Wylądowali, a zewsząd było słychać tylko krzyki przerażonych ludzi. Johnny, czyli ludzka pochodnia, powiedział, że leci sprawdzić, co się dzieje. Reed chciał go zatrzymać, więc krzyknął, że przecież ludzie boją się ognia, ale ten go nie usłyszał, bo był zbyt daleko. Johnny przyleciał do centrum. Ludzie byli w panice. Gdy zobaczyli ludzką pochodnię, od razu krzyczeli, że płonące niebo to jego sprawka. Zaczęli rzucać do niego cegłami, ale kiedy to nie zadziałało, wzięli wąż strażacki, który ugasił płomień Johnny'ego. Znajdował się on wysoko w powietrzu, ale udało mu się złapać lampy, a gdyby nie ona, umarłby. Ludzie chcą go dorwać, ale na szczęście nad nim lecą już pozostali członkowie Fantastycznej Czwórki. Ben skacze mu na pomoc. Największy z nich chce się z nim bić, ale jeszcze nie wie, że nie ma żadnych szans. Uderzył go prosto w twarz, a Ben nawet się nie ruszył. Thing oddał mu, pstrykając mu palcami w twarz, co go pokonało. Niebo się przejaśniło. W kosmosie widzimy, że Silver Surfer znalazł nasze słońce. Uświadamia on sobie, że z pewnością znajdzie się tu planeta, która przyda się wielkiemu Galactusowi. Powracamy do Fantastycznej Czwórki. Minęło kilka dni. Sue jest zdenerwowana, bo jej mąż od kilku dni nie opuszcza laboratorium. Dzwoni ona do niego i widzimy, że już nawet zarosnął. Jest na nią wściekły, że mu przeszkadza, po czym się rozłączył. Wkurzona idzie do laboratorium. Ben i Johnny myślą, że mają zwidy, ale nie. Niebo zasłonił kosmiczny gruz. Do laboratorium przychodzi Sue. Reed nie pozwala jej tu wejść, ale ona chce tylko, żeby jej mąż o siebie dbał. Kiedy powiedziała mu, że świat się nie skończy, kiedy zrobi sobie przerwę na kolację, odpowiedział jej, że nie byłby taki pewien. Nagle widzimy samego Watchera, który mówi, że zasłanianie nieba to jego sprawka. Sue dziwi się i mówi, że przecież nie miał on ingerować w los innych światów. Odpowiedział jej, że ma rację, ale zagrożenie jest zbyt wielkie. Nadciąga Silver Surfer, zwiadowca Galactusa. Galactus wysysa planety z ich naturalnej energii, a później porzuca, niezdolne do podtrzymania życia. Nie może on patrzeć, jak stanie się to z Ziemią, więc próbuje zamaskować planetę przed Silver Surferem. Ze wszystkich istot zamieszkujących wszechświat, tylko Galactus dorównuje mu mocą. Srebrny Surfer doleciał do naszego księżyca. Ziemia jest ukryta pośród ale mogą one wzbudzić jego podejrzenia. Surfer nie dał się nabrać i przedarł się przez zasłonę. Kiedy pędził przez Nowy Jork, na jego drodze stanęła ludzka pochodnia. Kiedy miał już uderzać, Surfer zrobił tak szybki unik, że Johnny nie wiedział, co się stało. Po wylądowaniu zaczął wysyłać sygnał Galactusowi. Watcher mówi, że to już za późno. Zawiedli, ale muszą się przygotować do odparcia ataku. Nagle Ben uderza Surfera, a ten spada z budynku. Watcher mówi, że to już za późno przejmować się wysłannikiem. Zagrożeniem jest teraz Galactus. Wyczuwa on sferyczny pojazd. Otworzył się, a czujniki zbadały strukturę planety. W ich stronę nadlatuje statek. Wyłonił się z niego potężny Galactus, który mówi, że ta planeta będzie go sycić, aż wyciśnie z niej całe życie. Rozmowa Galactusa z Watcherem.
To ty próbowałeś ukryć ten nędzny świat przed wzrokiem Galactusa.
Posłuchaj mnie, łupieżco światów. Malutki glob, na którym stoimy, zamieszkują istoty myślące. Nie wolno ci go zniszczyć.
Cóż znaczą drobne, bezimienne żyjątka wobec Galactusa? Nie chcę krzywdzić istot żywych, ale muszę nabrać sił.
Nagle wcina się Ben, który ma zamiar zrobić krzywdę Galactusowi.
Watcherze, znasz te istotki? Poradź im, żeby się nie odzywały, bo unicestwię je jednym ruchem.
Ostrzegam cię, Galactusie. Nie są tacy słabi, jak sądzisz, a ja stanę po ich stronie.
Złamiesz zakaz ingerowania w losy kosmosu? Ta planeta zawiera energię niezbędną mi do życia. Wchłonę ją, tak jak robiłem to w niezliczonych galaktykach przez całe wieki.
To były martwe światy. Nikomu nie działa się krzywda. Ziemię zamieszkują miliardy świadomych istnień. Zdenerwowany Ben nie powstrzymuje się i wymierza cios prosto w Galactusa. Ten nic nie poczuł, ale zrzucił w jego stronę jakąś małą kapsułkę. Okazuje się to być jakaś kosmiczna trutka. Reed zwinął Bena w swoje ciało i zabrał go w bezpieczne miejsce. W stronę Galactusa leci Johnny. Wystrzelił w niego płomieniami, ale on je po prostu wchłonął. Galactus oddał mu, strzelając w niego laserami. Johnny był przerażony. Zdawał sobie sprawę z tego, jak potężny jest Galactus. Wrócił do środka. Johnny mówi Sue, że trzeba natychmiast działać, ale Reed kazał czekać. Wchodzi do łazienki, a tam Ben kąpie się w wannie, a Reed goli sobie brodę. Krzyczy na nich i twierdzi, że już się poddali. Nagle widzimy, jak zrzucony z dachu Silver Surfer odzyskuje przytomność. Padł on do pracowni Alicji, niewidomej rzeźbiarki, która jest zakochana w Benie, ponieważ nie wie, jak on wygląda. Dotknęła go i stwierdziła, że to ludzkie rysy, ale nigdy nie dotykała takiej twarzy. Surfer zdenerwował się i powiedział, że jest czymś więcej niż człowiekiem. Jest heroldem Galactusa. Alicja nic z tego nie rozumiała. Stwierdziła też, że w jego głosie jest szlachetność oraz że jest on samotny. Galactus na dachu Baxter Building, siedziby Fantastycznej Czwórki, rozpoczął budowę maszyny, która pomoże mu wyssać całą energię z Ziemi. Kiedy już Ben i Richard mieli stawić czoła potężnemu pożeraczowi światów, na ich drodze stanął Watcher. Tłumaczy im, jak działa Galactus. Urządzenie, które buduje, to konwerter energii. Jego celem jest przekształcenie ziemskich oceanów w energię. W ciągu kilku minut Galactus osuszy konwerterem każde morze i każdy zbiornik wodny znany ludziom.
Potem uderzy w miasta, aż w końcu ludzie nie będą mieli dokąd uciekać. Po tych wstrząsających informacjach nie mogli się pozbierać. Chcieli za wszelką cenę go pokonać, ale ich siła na nic się nie zda. Watcher ma plan. Mówi im, że istnieje pewne urządzenie, którego nie znajdą na Ziemi. Urządzenie to ocali ludzką rasę. Jest ono w miejscu, gdzie dotrze tylko ludzka pochodnia. W mieszkaniu Alicji Surfer zamienia jej wszystkie rzeczy w energię. Alicja w końcu zrozumiała, że chce on zniszczyć Ziemię. Tłumaczyła mu, że wszyscy się liczą, każde żywe stworzenie. W Surferze zachodzi przemiana. Nigdy nie widział takiej odwagi i nie słyszał takich słów. Nabył nową emocję. Dostrzegł on piękno. Wyglądając przez okno, doznał on też współczucia niewinnych istot skazanych na śmierć. Na dachu Galactus, żeby wystać energię, musi już tylko połączyć dwa zapalniki. Kiedy te się już połączyły, cały świat wstrzymał oddech. Nic się nie stało. Galactus zagląda na szczyt swojej machiny i widzi tam Bena, który urwał wielką część. Wziął zamach i uderzył wielką rurą w Galactusa. Zaraz po tym Richards zwinął się w kulkę i kazał Benowi sobą rzucić. Jednak to też nic nie dało. Galactus ma wbudowane urządzenie antygrawitacyjne. Galactus swoim promieniem wystrzelonym w jego statek wezwał na ziemię Punishera, istotę, która ma zająć się ziemianami. Tymczasem na dole Watcher mówi, żeby Johnny uciekał z tego świata, ale nie po to, żeby ich porzucić. Watcher każe mu odwiedzić odległy świat, gdzie zdobędzie obiekt, który pokona Galactusa. Watcher mówi: zaufaj mi, przemieścisz się w czasoprzestrzeni, cofasz się w czasie daleko od jądra wieczności. Właśnie przestałeś istnieć w swoim kontinuum. Odległość, którą pokonałeś, jest tak wielka, że w twoim języku nie ma słów na jej opisanie. Pokonujesz niebiańskie bariery antyżycia. Zginiesz, jeśli je dotkniesz. A oto niepojęta planeta Galactusa. To nadnaturalnie wielkich rozmiarów stacja kosmiczna. W środku znajdziesz urządzenie, które pozwoli pokonać największe zagrożenie dla Ziemi. Na Ziemię trafia Punisher. Rozpoczyna bijatykę z Benem, który sobie z nim nie radzi. Nagle Punisher zwiększył swoją siłę trzykrotnie. Nie było z nim żadnych szans. Wszyscy schowali się pod pole siłowe Sue. Po chwilowej próbie dostania się Punishera do środka, Galactus zawołał go i kazał mu odlecieć. Spełnił on już swoje zadanie, utrzymując ich przez chwilę z dala. Przenosimy się znów do mieszkania Alicji. Próbuje ona przekonać Surfera, że jest on tym, który mógłby ocalić Ziemię. Surfer zastanawia się, jak mógłby postąpić wbrew Galactusowi, ale mówi też, że znalazł coś, co warto chronić, jeśli nawet oznacza to walkę z jego panem. Surfer mówi Galactusowi, że w końcu zdał sobie sprawę ze skali bestialstwa, jakiego zamierza dokonać, na co ten mu odpowiada, czy zawahałby się przed rozdeptaniem mrowiska. Herold rzuca się do walki z jego panem. Błaga go, żeby zostawił tą planetę. Mówi też, że nie chce go zdradzić. Chce, żeby znaleźli inną planetę. Odnalazł on tu sumienie. Surfer uwięził go w kokonie ze skoncentrowanej energii. Jak zwykle ciekawski Ben chciał sprawdzić, z czego jest zrobiony kokon. Dotknął go, a on go poraził. Jednakże kokon na nic się nie zdał. Potężny Galactus uwolnił się. Od razu po wyjściu z niego zapytał się, gdzie jest jego Herold, na co sam Surfer odpowiedział, że już nim nie jest i trzeba za wszelką cenę przegnać go z tej planety.
Galactus zaczął do niego strzelać z destruktogenu. Watcher mówi, że trzeba by było zrozumieć Galactusa. Stoi on ponad dobrem i złem. Musi zniszczyć jakąś planetę, żeby żyć. Widzimy, że Johnemu udało się i z powrotem wraca na Ziemię. Powrócił on z przedmiotem, który ma zakończyć strach na planecie Ziemia. Tą rzeczą był ostateczny niszczyciel. Kiedy Reed wycelował nim w Galactusa, ten się lekko przeraził. Znał moc tego przedmiotu i wiedział, że mógłby on zniszczyć galaktykę. Historia dobiega końca. Watcher każe mu dojrzeć, jakim ludzkość wykazała się męstwem. Wskazuje mu, że wszechświat jest nieskończony i na pewno znajdzie inną planetę, którą się pożywi. Galactus zgadza się na opuszczenie Ziemi, gdy tylko Richards odda mu broń. Zanim odszedł, strzelił w Silver Surfera, odbierając mu czasoprzestrzenne moce. Kazał im się odwrócić, bo przechodzi przejściem przestrzennym, które może być dla nich niepojęte. Zniknął. Tak oto wyglądało pierwsze pojawienie się Galactusa na Ziemi 616. Jego przepędzenie oraz odzyskanie wolnej woli i przejrzenia na oczy Silver Surfera. Dzięki za oglądanie oraz pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcji, dołączeniu na Discorda oraz oczywiście napisaniu jakiegoś miłego komentarza. Trzymajcie się, na razie.